Cześć. Właśnie dostałem przesyłkę, w której znajduje się e, szkło dla iPhone'a sześć. Ochronne szkło. To jest zamiast folii. Szkło jest dużo lepsze. Jest troszeczkę grubsze, ale jest dużo, dużo wytrzymalsze i naprawdę dobrze chroni ekran. Także spróbujemy teraz to zainstalować. W środku to nas najbardziej interesuje. Szkło jest marki STILGUT. Pod filmem dam informację, gdzie, gdzie można takie szkło zakupić. Hologram jakiś. Dobra firma. Miałem tej, też tej firmy szkło na iPhone pięć S. Bardzo dobrze chroniło. Dobrze, i jak tu mamy, co tu mamy w środku? Czyli tak, to będziemy musieli zrobić w ten sposób. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się za pierwszym razem. Tutaj troszeczkę na brzegach jakiś kurz się zebrał. Ale spróbujemy to przeczyścić. Każdy pyłek, który nam zostanie na ekranie, później będzie bardzo widoczny. Dlatego warto to zrobić dokładnie, bo to są takie chusteczki antystatyczne. Myślę, że one mogą nam tutaj rozwiązać problem tych malutkich pyłków. Okay, trzeba wypchnąć wszystkie pęcherzyki powietrza.
Tutaj ten filtr jest wyraźnie mniejszy niż, yy, niż ekran. Znaczy niż, niż szkło, które pokrywa ekran. Ponieważ to szkło jest tutaj zaokrąglone w iPhone'ie sześć. I tak po prostu chyba musieli zrobić. Zaraz zobaczymy, jak to będzie działać. Włączamy. Chyba cały ekran jest pokryty ochroną. Tak. Tak to wygląda.